Cześć! Dziś opowiem Wam o fascynującym odkryciu, które może zmienić Wasze zdrowie na lepsze. Profesor Andrew Huberman przedstawił niesamowite badania na temat okresowego postu, szczególnie systemu szesnaście osiem. Wyobraźcie sobie, że Wasze ciało ma wbudowany system sprzątający, to właśnie autofagia. Gdy stosujemy post przez szesnaście godzin, a jemy w oknie ośmiogodzinnym, uruchamiamy ten naturalny mechanizm oczyszczania. To jak generalne porządki w każdej komórce. Co ciekawe, podczas autofagii organizm usuwa uszkodzone części komórek, które mogłyby w przyszłości prowadzić do rozwoju nowotworów. To jak wymiatanie potencjalnych problemów, zanim staną się poważne. Regularne praktykowanie takiego postu nie tylko wspomaga regenerację organizmu, ale też znacząco zmniejsza ryzyko mutacji D N A. To naprawdę proste rozwiązanie, które może przynieść ogromne korzyści dla zdrowia. Jeśli spodobały Wam się te informacje, obserwuj mój profil po więcej ciekawostek naukowych o zdrowiu.